Dzisiaj kontynuujemy materiał o nowościach ADBL-a, zatem tradycyjnie cześć, zapraszam Was na kolejny materiał. W poprzednim materiale zakończyliśmy na czyszczeniu opony. Oczywiście została ona wyczyszczona Tire and Rubber Cleanerem, to jest bardzo ważne, podwójnie, tak żeby nic tam już nie było i widzicie, że ta opona jest matowa, jałowa, nic tam w niej nie siedzi. Tire Coat, czyli nowy produkt ADBL-a zastępujący stary Tire Dressing, stare ciasteczko. Pyk, nalewamy na aplikatorek, zobaczcie, jest to bardzo płynny produkt. Dzięki czemu rozprowadzanie jest bardzo szybkie i bez problemu wchodzimy we wszystkie szczeliny, a te niektóre opony, jak wiecie, są bardzo fikuśne. Ja lubię, jak tu w tych wszystkich napisach produkt dobrze wchodzi, a niestety w tych gęstych, nie mówiąc już o takich mega żelach, jest często problem. Tak samo, żeby wejść w te rowki na przykład. To, na co warto również zwrócić uwagę, to zobaczcie, że przy jednym, no tu poprawiam, bo jeszcze mamy te napisiki, ale jedno przeciągnięcie wystarczy, żeby ten dressing bardzo równo pokrył powierzchnię, a z drugiej strony często mamy do czynienia z dressingami, którymi jeździmy, jeździmy, a tak jakby one się nie chciały w ogóle przyjąć do tej opony i to nie ma związku z doczyszczeniem opony, tylko po prostu z samym składem dressingu. Także tutaj to rozprowadzanie, ta równość rozprowadzania również duży plus. Produkt oparty jest na polimerach i produktach krzemowych, jak to dokładnie oni to opisują jako produkt, związki krzemoorganiczne. No dobrze, w każdym razie pozostawiamy teraz ten dressing na pół godziny, tak jest też w zaleceniach producenta. Zresztą jak każdy dressing uwielbiam zostawić na minimum pół godziny albo dłużej, ale tutaj jeżeli już mamy takie zalecenia, to w szczególności pilnujmy tego, to nie jest dressing na szybko, po bezdotyku, gdzie sobie robimy rachciach i zaraz wyjeżdżamy. W zależności od opony oraz jej przygotowania i takiej suchości może się zdarzyć, że po pół godziny warto wrzucić jeszcze jedną warstwę, ale to już musicie obserwować i zależy to od opony. Po tym czasie można dotrzeć nadmiar. Warto to zawsze zrobić. Z drugiej jednak strony, jeżeli chodzi o Tire Coata, używałem go już na kilku różnych rodzajach opon. Właściwie nie miałem potrzeby tego docierania, ponieważ produkt w pełni, no, część jego jakby weszła, część odparowała i był gotowy do użycia, ale pro forma zawsze warto przetrzeć, żeby nie dochodziło do jakiegoś rozchlapania.
Przednie koło umyte wstępnie produktem neutralnym, następnie umyłem go ręcznie również produktem neutralnym, zarówno felgę, jak i oponę. No i teraz spójrzmy na ten efekt hydrofobowy. Generalnie na ten moment, tak jak powiedziałem na początku pierwszego odcinka, mamy około 1000 km i tam między, nie wiem, jakieś półtora tygodnia. Na obu stronach ta hydrofobowość i zrzut wody jest na tym samym poziomie, więc na razie stary tire dressing, jak i nowy tire coat działają tak samo. Będziemy obserwować dalej i będziemy robić aktualizację w shortach. Po lewej stronie mamy tire dressing, czyli stary dressing ADBL-a. Przyciemnienie jest cały czas widoczne. Po prawej stronie odtąd mamy nowy tire coat i tak samo to przyciemnienie jest widoczne. Powiedziałbym, że jest na tym samym poziomie. Tutaj mamy te rowki, ale zobaczcie sobie na sam napis i tutaj gdzieś niżej cały czas widać to przyciemnienie. Co ciekawe, niezabezpieczona część jest tępa i piszczy. Tire dressing jest w miarę śliski, ale powiem Wam, że tire coat jest dużo gładszy i bardzo śliski. A teraz przechodzimy do testu szamponu Wash and Clay i zobaczymy, czy rzeczywiście jest aż tak śliski. A oprócz mycia sprawdzimy również, jak sprawdza się jako poślizg pod glinkę, zarówno pod glinkę tradycyjną, jak i ręcznik glinkowy. Mycie wstępne już za mną, spłukanie i teraz rozpoczynam mycie ręczne. Dodam, że drzwi są zabezpieczone powłoką, ma ona już ponad pół roku, no ale działa bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o błotnik i maskę, w tej chwili są tam tylko quick detailery, więc nic specjalnego, wiadomo, przez to ten poślizg może być też dużo, dużo mniejszy. Mycie wykonam zarówno za pomocą gąbki, w tym przypadku softowej, jak i rękawicy z mikrofibry. Pierwsze wrażenia wydają się bardzo podobne, jeżeli chodzi o śliskość, zarówno na gąbce, jak i na rękawicy. Musicie jednak pamiętać, że rękawica dłużej oddaje nam ten szampon, więc przy dłuższym myciu tutaj wyczuwalna jest lepsza śliskość na rękawicy. Powiedziałbym nawet, że jest bardzo dobra. Jeżeli chodzi o gąbkę, ta śliskość również jest dobra, ale trzeba albo podpompowywać szampon, albo częściej go nabierać. No i jeszcze jeden aspekt. Pamiętajcie, że na tych drzwiach mamy powłokę, więc mamy ten efekt hydrofobowy, więc dosyć szybko ten szampon zaczyna nam się rozwarstwiać, więc nie mamy pełnego nawilżenia. Zobaczcie, nawet przy tym myciu, nawet rękawicą, która dodaje dużo więcej właśnie tego szamponu, materiału, i tak mamy ten efekt hydrofobowy, czyli rozwarstwiania się wody. I wydaje mi się, że dzięki temu też to dopłukiwanie szamponu będzie wręcz rewelacyjne.
Teraz czas na płukanie. Tymczasowo nie mam tutaj myjki wysokociśnieniowej, więc po prostu szlauch z końcówką, więc dodam, że to ciśnienie jest bardzo małe. A mimo wszystko zobaczcie, jak dobrze dopłukuje się ten szampon. Raz, dwa i go nie ma. Tak samo na przednim tym mini błotniku oraz kawałku maski widzę, że ta woda bardzo ładnie zjeżdża, więc od razu szampon się dopłukuje i jest to duża poprawa wobec na przykład ich pierwszego szamponu, czyli tak zwanej coli. Mam nadzieję, że pamiętacie ten szampon. Ogólnie bardzo dobry, ale jednak do tego dopłukiwania mógłbym mieć tam jakieś zastrzeżenia. Tutaj absolutnie ich nie mam. Teraz przejdźmy do glinkowania. Aha, zanim przygotuję poślizg, jestem Wam winny jedną informację, jeżeli chodzi o tradycyjne mycie, czyli wlewanie go do wiadra. Mamy 50 ml na wiaderko wody, czyli 10 litrów, 10-12. Jeżeli chodzi o poślizg, rozcieńczenie 1 do 10, więc robię tutaj 30 ml na 300 ml wody. Cieszę się, że również poszli w zapach perfum, a nie kolejne owoce, ponieważ te owocowe zapachy już trochę się przejadły w większości produktów. Mógłby być ciut, ciut rzadszy, żeby lepiej się go wylewało z menzurki czy też z butelki, ale dobrze też z drugiej strony, że nie jest totalnym żelem, który zostaje na ściankach. No i przechodzimy do glinkowania. Na początek ręcznik glinkowy ADBL-owy. Opryskuję element, wcześniej zamoczyłem sobie ręcznik w wodzie z tymże szamponem. Rozpoczynam glinkowanie i to, co od razu wyczuwam, to bardzo, bardzo dobry poślizg. To mnie cieszy, nawet jeżeli ten ręcznik mam złożony tylko na pół, powierzchnia jest duża, to idzie to bardzo ładnie. Jestem ciekawy, jak będzie później z mikrorysami, czy rzeczywiście za tym poślizgiem idzie również bezpieczeństwo glinkowania. Co prawda mamy tutaj grafitowy, ciemnoszary lakier, nie jest to czarne, czarne uni, ale mimo wszystko tak czy inaczej wprawne oko mogłoby coś zobaczyć. Drzwi mamy zabezpieczone powłoką, więc będzie trochę łatwiej, ale z drugiej strony przedni błotnik, górna część maski, w ogóle maska, tak jak wcześniej wspomniałem, mają tylko Quick Detailer, więc tam ten poślizg jest i ta bariera pomiędzy lakierem a glinką jest dużo mniejsza. Teraz biorę kawałek glinki i tutaj mam glinkę w wersji soft, chociaż znam jeszcze miększe, ale to jest generalnie taka softowa glinka. Kuleczka, ugniatam i jedziemy z tematem. Tak samo wyczuwalny jest bardzo dobry poślizg. Ta dłoń swobodnie przesuwa się po lakierze, szczególnie na przednim błotniku czuję dosyć sporo zabrudzeń. Czuć tam pewien zgrzyt pod tą glinką, więc zbiera co nieco.
Ok, teraz czas na płukanie. No i jestem tutaj też ciekawy, ponieważ dostarczyliśmy produkt w dosyć mocnej koncentracji 1,10, więc pytanie, czy na pewno dobrze się spłucze. Zobaczcie, nie ma z tym najmniejszych problemów. Powłoka absolutnie nie straciła na hydrofobowości, mimo tak dużej koncentracji. I to kolejna zaleta potwierdzająca to, jak dobrze się dopłukuje Wash and Clay. Szybkie osuszenie i teraz w punktowym świetle sprawdźmy, jak wygląda powierzchnia drzwi, gdzie jest powłoka, gdzie glinkowałem ręcznikiem. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, nie ma tych mikro, mikrorysek, czy też hologramów, które są tworzone przez mikrorysy od glinkowania, więc jak najbardziej ten poślizg zdał ten test. Ale zobaczmy też przedni błotnik, ponieważ tam, jak wspomniałem, nie mamy tej powłoki, nie ma tej bariery, więc łatwiej jest porysować tą powierzchnię. Zobaczcie w punktowym świetle, że jest tak samo dobrze, nie doszły nam żadne rysy, więc moim zdaniem poślizg jak najbardziej godny polecenia. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Dajcie znać w komentarzach, czy używaliście już któryś z nowych produktów, nowych game changerów od ADBL-a. Ja obiecuję Wam, że jeżeli chodzi o Tire Coata, to będziemy robić aktualizację w shortach, jak sprawuje się w walce pomiędzy starym tire dressingiem na jednej z opon. Jeżeli chodzi o Tire Coat, no to tutaj na plus mocno ta szybkość rozprowadzania produktu, równość jego rozprowadzania, no i dla mnie efekt wizualny bardzo pasuje, bo to jest taka mocna satyna, nie jest to tak błyszczący produkt jak ciasteczko, a z drugiej strony nie jest też zbyt matowy, chociaż tutaj to już jest kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o Microwasha, produkt, który bardzo dobrze działa również na pady zaklejone pastą, czy też różnego rodzaju aplikatory po woskach, czy też po cleanerach, więc tutaj w rozcieńczeniu, jak widzieliście, 1,10 działa jak najbardziej dobrze. Jeżeli byłoby coś bardziej zaklejone, to być może 1 do 5. I na koniec Wash and Clay, czyli produkt, do którego podchodziłem trochę sceptycznie, no bo mówię szampon i poślizg. Jeżeli chodzi o poślizg pod glinkę, to bardziej Quick Detailer, ale z drugiej strony, jak widzieliście, mamy bardzo dobry szampon, który się w końcu dobrze dopłukuje, ogromna zaleta. No i jeżeli chodzi o tą barierę pomiędzy glinką, czy też ręcznikiem glinkowym, a lakierem, niezależnie, czy jest zabezpieczony powłoką, czy nie jest zabezpieczony, sami widzieliście, że ten poślizg jest odpowiedni i tutaj udało się nam wyglinkować tą powierzchnię bez żadnego uszczerbku i zarysowań na lakierze. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć!